Sejm przyjął uchwałę w sprawie uczczenia Jana Pawła drugiego w przeddzień kanonizacji papieża Polaka. Posłowie wyrazili w niej nadzieję, że kanonizacja Ojca Świętego Jana Pawła drugiego będzie dla wszystkich Polaków okazją do radosnego i solidarnego świętowania, a także zachętą do głębszego poznania jego intelektualnej i duchowej spuścizny oraz do podejmowania i kontynuowania jego dzieła.
Apeluję o godną i odpowiedzialną postawę, bo ten wielki człowiek, któremu to głosowanie będzie poświęcone, zasługuje na to jak nikt inny. Głosowało czterystu dwudziestu czterech posłów. Za wnioskiem zagłosowało trzystu siedemdziesięciu pięciu posłów. Przeciwnego zdania było czterdziestu siedmiu posłów, dwóch posłów wstrzymało się od głosu. Stwierdzam, że Sejm propozycję przyjął.